In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies.
I've drawn regret. Tutaj macie ten czas present perfect. Jest to jeden z tych czasów perfect, gdzie macie aspekt perfect. Nie jest to aspekt, tutaj będzie to perfect, present perfect simple. Tutaj w czasach perfect, jakichkolwiek czasach perfect używacie zawsze trzeciej formy czasownika, czyli jest to czasownik nieregularny draw, drew, drawn. Dlatego macie tutaj I have drawn regret. Zawsze będzie też forma tego czasownika, ten auxiliary to tutaj będzie, czyli to jest to have lub has w czasie present perfect, simple czy continuous. W każdym razie w present perfect będzie to have lub has, past perfect zamieni się to na had. Tutaj macie present perfect simple, czyli używacie have lub has. I taka sama zasada jak przy czasie present simple, gdzie macie wędrującego s-a, czyli has dajecie tylko po she, he, it. Tutaj jest I have drawn regret, czyli po I nie dajecie s-a, czyli jest ta forma have. Tego nie tłumaczymy sobie tego have jako mieć, absolutnie nie. To jest, no nie jest to przetłumaczalne na język polski, po prostu w ten sposób tworzymy ten czas. I teraz I have drawn regret. Nie jest to jakieś typowe połączenie, bo tutaj macie do czynienia z piosenką, czyli też w sumie jakąś tak śpiewaną poezją. I możecie tutaj różne wnioski na temat tego połączenia sobie zaprezentować. Jednak często draw występuje na przykład draw comfort, czyli czerpać z czegoś jakąś otuchę. Tutaj mamy draw regret. Druga sprawa, let mercy come, czyli niech nadejdzie łaska, pozwólcie tej łasce nadejść. Let jest jednym z czasowników, który wyraża pozwolenie, czyli na przykład let me help you, pozwól mi pomóc, czyli tutaj macie let, jest to czasownik, który wymaga dopełnienia, na przykład let me help you, let mercy come. Nie, po let nie używacie absolutnie żadnego to infinitive czy coś takiego, po prostu dajecie ten bare infinitive, czyli czasownik bez niczego. Let mercy come.
What I've done, I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done.
What I've done, czyli znowu macie ten czas present perfect, what I have done. Trzecia forma od do, do, did, done. Jeżeli to byłby czasownik regularny, to wtedy oczywiście zamiast tego done dajecie jakikolwiek inny czasownik regularny, czyli na przykład what games I've played, what I've seen, cokolwiek widziałem.
I tutaj tego czasu perfect używacie przede wszystkim, jeżeli odnosi się do czynności zakończonej z pewnym skutkiem, czyli what I've done, to co ja zrobiłem. Nie interesuje nas, kiedy to zrobiłem, tylko macie nacisk właśnie na skutek, że najważniejsze jest to, co zrobiłem, czyli what I have done. Jeżeli co ona zrobiła, to by było what she has done. Musicie tutaj odpowiednio zamienić po she, he, it na tą formę has i w każdym czasie perfect używacie tu past participle, czyli ta trzecia forma czasownika lub końcówka ed. I'll face myself. Tutaj są dwie rzeczy. Pierwsza to jest ten czas przyszły, future simple. I will face myself, czyli jakby zmierzę się sam ze sobą. I will go with you, czyli jakaś obietnica, coś, co wydarzy się w przyszłości. I will face myself. I to myself jest to ta forma zwrotna się, siebie, I will face myself, you will face yourself. Niektóre czasowniki w języku angielskim wymagają tej formy zwrotnej, niektóre nie. Kolejna sprawa, I'll face myself to cross out what I've become. Czyli tutaj macie dosyć to zdanie gramatycznie fajnie wyglądające, czyli I'll face myself, po co? Czyli macie to zdanie celowe, czyli po co? To cross out, żeby wykreślić, żeby całkowicie skreślić what I have become. Znowu macie tą formę perfect, I have become, czyli macie czasownik become, became, become. Trzecia forma taka sama jak pierwsza, jak come, came, come. Jeżeli umiecie come, came, come, to automatycznie będziecie umieć też become, became, become. I wracając do tej formy do tego celowej, do tego zdania określającego cel, to cross out what I have become, czyli macie aby, to cross out, najczęściej używane jest oczywiście to. W bardziej formalnym języku możecie napotkać się z innymi wyrażeniami zamiast to, in order to, so as to, ale to bardziej w języku formalnym. Erase myself, znowu macie ten reflexive, tą formę zwrotną. Erase myself, destroy myself, czyli zniszczyć się.
Put to rest what you thought of me while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away.
Ok, kolejne. What you thought of me, czyli to tutaj macie ten czas, tym razem inny, to jest ten past simple, to co w przeszłości o mnie sądziłeś. Czyli tutaj macie ten czasownik nieregularny think, który w drugiej formie w past simple zamienia się na thought i taka sama jest forma trzecia. Ale tutaj macie ten klasyczny przykład tego past simple, what you thought of me. I to dotyczy przeszłości, bo o ile czasy perfect dotyczą teraźniejszości, mają większy związek z teraźniejszością, To czas past simple jest zawsze zamknięty w przeszłości. Też fajny idiom, while I clean the slate. Slate to były takie stare tabliczki, na których pisano dawno temu, więc chodzi o takie niedosłowne znaczenie, że zaczynam od nowa.
For what I've done, I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I've done.
And whatever pain may come. Tutaj macie ten czasownik modalny may, wyrażający przypuszczenie, czyli cokolwiek, jakikolwiek ból może się pojawić na tej drodze, czyli macie whatever pain may come, czyli zamiast tego czasownika may można tutaj postawić might, one raczej są stosowane wymiennie. Inne czasowniki modalne to macie ten can, should i po nich dajecie znowu bare infinitive, żadnych końcówek, nic, żadnych s-ów, nic w tym rodzaju. Po prostu to zawsze ten can, may, might wygląda tak samo i nie dodajecie żadnych końcówek, come jest ten bare infinitive. Today this ends i I start again. To są czasowniki w czasie present simple, te z wędrującym s-em, czyli po this ends, this, czyli jakieś it, jakieś to, to tutaj w trzeciej osobie potrzebujecie z s-em, czyli ends, po I nie dodajecie s-a, dlatego jest I start. Przeczenie I don't start, this doesn't end, to się nie kończy. Później macie I'm forgiving what I've done. I'm forgiving, tutaj macie w tym present continuous, I'm forgiving you, czyli wybaczam ci, czyli wybaczam to, co zrobiłem, forgiving what I have done w czasie present perfect. Tutaj ten present continuous, czyli to, co się dzieje w tym momencie i macie ten czas z dwoma klockami is, am, are i końcówkę ing. I am forgiving, I am playing a game, she is playing a game.